Tomasz Terlikowski. Operacja Chusta. Rozdział czwarty. Czyta Tomasz Terlikowski.
Hasan kończył pisać mail do przyjaciela z Le Soir. Adam Baniak był jednym z najbardziej szanowanych dziennikarzy śledczych tego lewicowego portalu, który wyłonił się z gazety. Współpracowali razem przy kilku sprawach. Hasan podrzucał mu ciekawe tematy, a dziennikarz nieodmiennie prezentował je w duchu, który odpowiadał biuru. I tym razem miało być podobnie. Oficer rzucił jeszcze raz okiem na tekst. Drogi Adamie, mam do ciebie, tak, tak, ciekawe informacje, na wyłączność, ale proszę o dyskrecję. Zajmuję się ostatnio sprawą chusty, którą porwał jakiś szalony kapucyn, by sprzedać ją grupie japońskich biznesmenów. Nasza organizacja nie może się oczywiście zgodzić na to, by europejskie dobra kulturalne wyprzedawane były za granicę, więc rozpoczęliśmy pościg. Ale tym nie zawracałbym ci głowy, gdyby nie to, że w całą sprawę zamieszany może być arcybiskup Kiliańczuk. Więcej szczegółów, jeśli się dogadamy. Pozdrawiam, H O. Po poprawieniu literówek tekst został zaszyfrowany i wysłany siecią Arab, do której dostęp mieli tylko uprawnieni użytkownicy. Na odpowiedź nie musiał długo czekać. Dziennikarz nigdy nie przepuszczał takich informacji, szczególnie gdy płynęły one od niego, z sieci zastrzeżonej, do której jako jeden z nielicznych dziennikarzy był na stałe podłączony. On jednak nie bawił się w szczegóły. Zadał tylko krótkie pytanie. Co chcesz w zamian? Hasan uśmiechnął się, błyskawicznie odpisał. Materiały dostaniesz, jak tylko zadasz w swoim tekście kilka pytań na temat możliwości powiązania kradzieży chusty z arcybiskupem Kiliańczukiem. Nie chodzi mi o jakieś twarde twierdzenia, ale przypomnij, że zakonnik, który ukradł chustę, został wyświęcony na jego osobiste polecenie. I zapytaj, czy to tylko przypadek, że chusta zniknęła w kilka godzin po spotkaniu z arcybiskupem. Ale nic na twardo, zwyczajne wątpliwości. Reszta później. Wstukał kody i czekał na odpowiedź. Wiedział, że propozycja jest ryzykowna. Zero materiałów, zero dowodów, a jedynie sugestia, że wyśle coś ciekawego, jak pojawi się tekst na zamówienie służb. Z drugiej strony Adam nie miał powodów, by mu nie ufać. Jak dotąd wszystkie sprawy, które mu podrzucał, dawało się przekuć na dziennikarskie sukcesy, za które Adam zgarniał nagrody. I tym razem miało być podobnie. Dziennikarz po kilku minutach odpisał enigmatycznie: wchodzę. Oficer sięgnął po elektroniczny wyświetlacz dokumentów, otworzył najświeższe pliki i zaczął czytać raporty telefonii komórkowej. Wynikało z nich, że tuż po rozmowie z arcybiskupem poszukiwany spotkał się jeszcze ze zbuntowanym benedyktynem z praskich slumsów i pozbawioną uprawnień lekarką z upośledzonym dzieckiem. I właśnie u niej sygnał zanikał.
Od kilku godzin w obu miejscach pracowały już ekipy śledcze. Teraz przyszła pora, by i on pojawił się na miejscu. Zerknął jeszcze do plików, w których zawarte były materiały o Agnes Martinez i ojcu Piotrze. Wiedział, że z zakonnikiem nie będzie łatwo, ale liczył, że kobietę uda się złamać szybciej. A to ona ostatnia widziała zbiega. Chwilę zastanawiał się, od kogo zacząć. Wysłał szybką informację do kolegów, którzy zajmowali się zabezpieczeniem mieszkania Agnes. Jej słabym punktem jest dziecko, przypomniał im. I pojechał do Benedyktyna.